Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku pięć sposobów na. Już niedługo jest Dzień Matki, czyli święto, podczas którego możecie podziękować swoim rodzicielkom za trud włożony w wasze wychowanie. Właśnie dlatego przygotowaliśmy dla was propozycje na prezenty dla mam. Jeśli jednak pięć to dla was za mało, to koniecznie zobaczcie nasze poprzednie produkcje. Zaczynamy!
Moja mama jest fanką białych win, dlatego dziś zrobię ciekawy gadżet, który z pewnością jej się spodoba. Na początku wyginam aluminiowy pręt w interesujący mnie kształt. Teraz ze sznurka wyciągam środek, a jego wierzchnią warstwę naciągam na moją konstrukcję. Na koniec wystarczy postrzępić końce i wyważyć stojak. Jak widzieliście, stworzenie takiego cuda jest naprawdę proste i zajmuje niewiele czasu. Efekt jest rewelacyjny i myślę, że taki stojak spodoba się nie tylko waszej mamie. Spróbujcie wykonać go sami.
W wielu prezentowanych wcześniej sposobach pokazywałem Wam, że zwykłe zdjęcie może stanowić ciekawą formę prezentu. Wiadomo też nie od dziś, że mamuśki lubią posiadać na regale ramkę z aktualną fotką swoich pociech. Ale żeby nie było to zbyt banalne, to pokażę Wam, jak włożyć w całość trochę serca. W pierwszej kolejności na kartonie czy styrodurze rysuję kształt liter M, A i O, po czym wycinam je. Następnie z kolorowego brystolu tworzę serce i ze wszystkimi wyciętymi elementami robię sobie zdjęcia. Wybrane fotki drukuję w czerni i bieli, a na tym sercem pozostawiam czerwony kolor. Jak to zawsze powtarzam, jeśli nie macie skilla grafika, to zlećcie wywołanie zdjęć w dowolnym fotolabie. Na koniec wkładam fotki do odpowiedniej ramki. Oczywiście w miejscu tabliczki możecie umieścić swój dowolny tekst, jakieś podziękowanie, czasami jedno zdanie może chwycić naprawdę za serce.
Na Dzień Matki można oczywiście w sklepie kupić coś gotowego, jak czekoladki czy inne słodkości. Ale spróbujcie zrobić coś samodzielnie, a efekt będzie znacznie lepszy. I tutaj właśnie mam dla Was jedną taką propozycję. Na początku wbijam cztery jajka do miski i dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów cukru białego i pięćdziesiąt gramów brązowego. Całość dokładnie miksuję na gładką masę. Następnie wlewam pięćdziesiąt mililitrów syropu z ananasa, łyżeczkę rumu i całość dokładnie miksuję. Do drugiej miski wsypuję dwieście pięćdziesiąt gramów mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki cynamonu i dwie łyżki skrobi ziemniaczanej.
Składniki dokładnie mieszam i przesypuję je do masy z jajek. Całość trzeba oczywiście dobrze połączyć. Do małego garnka wrzucam pół kostki masła, dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów cukru brązowego, łyżeczkę rumu i troszeczkę soli. Całość podgrzewam, cały czas mieszając, aż składniki się połączą. Teraz foremki spryskuję olejem i wlewam po dwie łyżki przygotowanej masy. Następnie na dnie układam plasterki ananasów oraz kandyzowane czereśnie. Pozostało już tylko wlać ciasto do połowy wysokości foremek i wstawić je do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na około dwadzieścia pięć minut. Mój deser jest już gotowy i nie wierzę, żeby którakolwiek z mam nie doceniła takiego prezentu. Koniecznie wykonajcie go samodzielnie.
Każdy z nas wie, że własnoręcznie wykonany prezent jest o wiele lepszy niż szmelc, który można kupić w sklepie. Dlatego dziś pokażę Wam, jak zrobić fajny gadżet do kuchni, który Wasza mama z pewnością doceni. Zobaczcie. Na początku wymierzam deskę i odcinam odpowiedni kawałek. Następnie za pomocą techniki sztaby opalam drewno, po czym je szlifuję i lakieruję. Teraz wycinam otwór pod spodek. Następnie wyginam pręt i maluję go na srebrno. Pozostało nawiercić deskę, umieścić w otworach nóżki i ułożyć podstawek. Choć ten prezent może wydawać się prosty, a nawet bym powiedział banalny, to uwierzcie mi, że wasza mama za każdym razem, kiedy będzie coś gotowała, z pewnością z niego skorzysta, a tegoroczny Dzień Matki na długo zapadnie jej w pamięci.
Jak sami dobrze wiecie, nasze mamusie są tak kochane, że całe dnie przesiadują w kuchni po to, aby przygotować nam przepyszny obiadek. Dlatego zaraz pokażę Wam, jak zrobić szybki i fajny gadżet, który nie pozwoli im o nas zapomnieć. Oglądajcie. Na początku proszę kogoś o zrobienie mi zdjęcia, tak aby było widać całą moją sylwetkę. Następnie w programie graficznym usuwam tło i przedłużam swoje kończyny. Przygotowaną grafikę drukuję na papierze samoprzylepnym. Teraz naklejam papier na spienione P C V, po czym dokładnie wycinam postać. Następnie ucinam nogi i ręce, zaokrąglam je i przymocowuję do ciała za pomocą śrub. Na koniec przyklejam magnesy i gotowe. Jak pewnie zdajecie sobie sprawę, mój tata musiał się ostro napracować, żeby stworzyć mnie, ale mi wystarczyło dosłownie kilka chwil, aby stworzyć moją miniaturową wersję. Zróbcie taką, bo uśmiech waszej mamy codziennie rano na bank gwarantowany. Uuu, cześć mamusiu, robię szpagat.
Mamy nadzieję, że dzisiejsze patenty spodobały się Wam, no ale na pewno ocenicie to w komentarzach. Aha, jeśli Wy również stworzycie coś dla swoich mam, to koniecznie podzielcie się tym na grupie Bejcownicy z pięć sposobów na. Teraz jeszcze wciągnijcie nasze afterki, no i do zobaczenia już za tydzień.